Hej, witam w firmie Sylwmoto. Dzisiejsza oferta dotyczy klasyka, chyba najładniejszego klasyka z lat dwutysięcznych, dwutysięcznych dziesiątych. Produkowany jest Suzuki G S X tysiąc czterysta. Motocykl pochodzi z rynku niemieckiego, gdzie w chwili obecnej zrobił sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, a tam posiadał dwóch właścicieli. Motocykl jest w stanie bezwypadkowym, jest cały w oryginale, jeżeli chodzi o stan lakieru. Nie nosi śladów przewrotek, e, jakichś gleb. Tutaj wydechy są w stanie perfekcyjnym, bardzo ładny napęd, bardzo ładne opony, e, amortyzatory bez żadnych przecieków, wycieków, w ogóle są bardzo czyste. E, z rzeczy akcesoryjnych to jest zmieniona kanapa na kanapę żelową. E, jest kierownica T R W, która fajnie komponuje się w tym motocyklu. Jest założona nakładka na chłodnicę oraz przewody w stalowych oplotach, dzięki czemu, e, no, myślę, że poprawia to, e, ham-, e, znacznie hamulce. Największą atutem motocykla są standardowo kolektory, które tutaj są akurat w stanie perfekcyjnym. Zbliżenie zrobię na tabliczkę znamionową, można było sobie zweryfikować ten V I N. E, jest to motocykl z Niemiec, więc cała historia kilometrowa będzie na pewno dostępna w internecie już dla zainteresowanych klientów. Motocykl nie nosi śladów, tak jak mówiłem, uszkodzeń, jakichś zadrapań na kubeczkach, e, na lampach, no, jest utrzymany wzorcowo. Silnik pracuje jak to G S X, no, bardzo ładnie. Raczej tutaj nie przewiduję, że te silniki, e, miały jakieś wady, robią duże kilometry i tam się nic nie dzieje, ale motor jest, e, oprócz tego w stanie pięknym. No, myślę, że jako nawet mebel w pokoju prezentuje się pięknie. No tutaj kolektory to niezwykły atut tego motocykla, są po prostu jak nowe, nie? Także jeżeli ktoś szuka G S X tysiąc czterysta, to zapraszam do Iławy. W ofercie posiadamy w tej chwili, e, trzy takie G S X-y, e, lecz ten jest chyba najładniejszym stanie, jakim, e, w tej chwili posiadamy. Pozostałe dwa są z wydechami akcesoryjnymi, e, także można je spotkać również na naszej stronie. Także jeżeli szukasz G S X tysiąc czterysta, zapraszam do Iławy. Na pewno się nie rozczarujesz, na pewno motocykl zaspokoi nawet najbardziej wymagającego klienta. Jest piękny. Zapraszam, Sylwmoto Iława, dzięki.